Cześć kochani, tu SantiTis. W dzisiejszym odcinku mój pierwszy milion, ekstra pensja, podkowa szczęścia, pensja, super trzynastka i lotek. Takie oto dzisiaj zdrapeczki i dodatkowo będziemy drapać jeszcze ostatnią krzyżóweczkę, co odcinek ją drapie. Także wkładu mamy 25, 30, 35 zł wkładu. Krzyżówkę będę liczyć osobno. No to co? Zaczynamy nasz odcineczek. Zaczynamy od lotka. W ostatnim odcinku udało mi się w nim wygrać 10 zł. No i tutaj w tym nic. Dobra. Lecimy pensję. Dobra, w pensji też się nie powiodło. Zobaczymy super trzynastkę. Ostatnio w niej wygrałam i to w pierwszej rubryce. No to mamy znaleźć tą trzynastkę i co? I w pierwszej rubryce nie mamy trzynastki. I nie mamy jej w ogóle, kochani. Lecimy, kochani, ekstra pensje. Wygrywające liczby to 18, 33, 12, 15 i to by było na tyle. No i lecimy, odkrywamy. Pierwszą mamy trzynastkę, szesnastkę, ósemeczkę, siódemeczkę i 14. I drugi rządek, kochani, to mamy 35, 39, 32 i 19. No zobaczcie, trole takie blisko, bliziutko. Podkowa szczęścia.
18, 44, 29, 16 to wygryw. Coś mi się tu ciężko drapie. 22, 42, 52, 31, 58. O, i mamy podkowę. Zaraz. I mamy 18. No pięknie, pięknie. W końcu coś się dzieje. Jeśli znajdziemy podkowę, wygrywamy przypisaną do niej kwotę i jest to, kochani, 5 zł. A pod 18 mamy 5 zł, czyli, kochani, 10 zł w dzisiejszym odcinku na pewno wygrywam. Fajnie, fajnie. Dobra, lecimy. Mój pierwszy milion. Ostatnio był nieszczęśliwy ten milion. Odkrywamy wygrywające liczby 31, 14, 34, 42 i 29. No i odkrywamy, kochani, pod spodem 25, 36, 47, 19, 28, blisko, ale to nie to, 2, 10, 27, blisko, 33, <laughs> również blisko i 22. Lecimy kolejny rządek, 18, 12, 37, 32, bliziutko, 43, 24, 35, bliziutko, 13, 16 i 5. No i lecimy ostatni, kochani, rządek, 39, 17, 38, 1 i 45. No i odkryjmy bonus, w którym raczej i tak nic nie będzie. Tak, nie ma kwoty. Kontrolne i różne. No dobra, kochani, to mamy 10 zł w tym odcinku i drapiemy sobie, kochani, krzyżóweczkę, ale jak chcecie, to będę też mówić. Pierwszą mamy Z. I to by było chyba na tyle. Potem mamy B, również na tyle. Potem mamy K.
K, K, K. Aha, B tutaj mamy, zobaczcie. K, K, K. I chyba tyle. Po K jest W. Po W jest I. Po I jest C. Po C mamy X, ale raczej nie widzę, nie ma D. Mamy tu dren, tutaj i chyba na tyle. Po D mamy R, irysy, irygacja. Po R mamy P. Po P mamy A i tu już więcej odkryjemy. Po mamy Y. Po Y mamy U. Po U mamy, kochani, T. Po T mamy G. O, mamy gad, pierwsze słowo. Po G mamy E. Po E mamy M. G też było O. Tak. Mamy M, ale M. O, mamy drugie słowo. M, M, M. I ostatnie H. No i nie będzie wygranej, kochani, ponieważ minimum trzeba mieć 3 słówka, ale zobaczymy jeszcze bonus. Bonus. No już widzę, że nie wygramy bonusu, bo nie mamy S, kochani. Nie mamy S, mamy Z, mamy A, mamy C, mamy H.
Nie, H nawet, a jest H i Y, no ale nie ma S, także niestety w krzyżóweczce w tych ostatnich odcinkach nie wygrywam. Także kochani, jeszcze raz podsumowanie, 33 zł wkładu w dzisiejszym odcinku i wygrana 10 zł w Podkowie Szczęścia. Także pozytywny odcinek mimo wszystko. Ja Wam życzę mega pozytywnego dnia. Trzymajcie się i nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału lub zostawić jakiegoś komentarza. To zawsze wspiera kanał i pomaga w jego rozwoju. Także trzymajcie się. Pa, pa!